Na ile energetyka wodorowa to już jest przyszłość polskiej energii, czy dopiero ciekawostka i pieśń przyszłości?
No na pewno jesteśmy w początkowej fazie rozwoju energetyki wodorowej, aczkolwiek jeżeli już jesteśmy przy energetyce, to planujemy już wiosną tego roku testy współspalania wodoru z, no, z gazem ziemnym w turbinie energetycznej. Udzielą one nam odpowiedzi, czy to współspalanie z punktu technicznego jest możliwe, efektywne i skuteczne. No ale jest też problem związany z infrastrukturą przesyłową. W tej chwili dopuszczony jest przesył około dwóch procent domieszki wodoru do gazu ziemnego. Ale to się będzie rozwijało i myślę, że te badania, które akurat realizujemy w Polenergii, elektrociepłowni w Nowej Sarzynie, będą badaniami skalowalnymi, to znaczy, że będzie można ich wyniki wykorzystywać w innych elektrociepłowniach i elektrowniach i będzie to z pewnością w najbliższych latach rozwojowy segment rynku energetycznego.
Czy będzie na tyle rozwojowy, że zas- może zastąpić jakiś inny z ważnych segmentów?
Trudno powiedzieć, bo tu są jeszcze bardzo wyraziste uwarunkowania ekonomiczne. Póki co wodór jest kosztowny, zwłaszcza ten wodór tak zwany zielony, ekologiczny. Ja osobiście opatruję szansy wodoru w tak zwanym magazynie energii, bo jeżeli popatrzymy chociażby na fotowoltaikę, to bardzo często jest ona wyłączana, energia się marnuje. A wodór wydaje się być bardzo dobrym magazynem energii, to znaczy wytwarzanie z tej energii, która nie znajdzie odbioru w, poprzez sieć energetyczną, wytwarzanie wówczas wodoru. A w procesie elektrolizy jest to zielony, ekologiczny wodór, który może być bardzo, bardzo różne sposoby wykorzystywany w energetyce, w procesach przemysłowych, w transporcie. Tu spektrum możliwości jest niezwykle duże i często krytycy wodoru patrzą na niego no, jako zbyt rewolucyjnie, że on ma zastąpić wszystkie źródła energii, być jedynym źródłem energii. No popatrzmy teraz na naszą rzeczywistość. Tych źródeł energii mamy kilka, kilkanaście. Wodór zdobędzie na pewno swój segment rynkowy właśnie wtedy, kiedy będzie mógł być wytwarzany chociażby z energii, no, która marnuje się na przykład poprzez wyłączenia fotowoltaiki, czy poprzez takie sytuacje, że energia, która jest wytworzona nadmiarowo przy słonecznych czy bardzo wietrznych dniach, jest eksportowana za granicę, często za to płacimy, potem trzeba ją przyjąć, znowu płacimy. Więc mi się wydaje, że te szanse tutaj również ekonomiczne dostrzeżemy i tak energetyka wodorowa będzie nam się, czy mówiąc szerzej, energetyczne wykorzystanie wodoru również w transporcie, będzie nam się na pewno ten segment rozwijał.
No to jakie mamy w tej chwili inwestycje wodorowe tutaj na Podkarpaciu?
Dzieją się bardzo ciekawe rzeczy w Nowej Sarzynie, w elektrociepłowni Nowa Sarzyna. Jest to pięciomegawatowy elektrolizer ze zdolnością produkcji około pięćset ton zielonego wodoru. Będzie on gotowy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Budowane są dwie stacje tankowania wodorem, to w Nowej Sarzynie i w Rzeszowie. To też koniec dwudziestego piątego roku, początek dwudziestego szóstego roku powinny powstać. Mamy dosyć ciekawe pomysły z firmą M L System, która produkuje panele fotowoltaiczne, chociażby aby wykorzystać wodór do wytworzenia ekologicznego metanu. Ta technologia związana była tak samo z wychwytem C O dwa, które po prostu poprzez reakcję z wodorem stawał, stawałby się wtedy, powstawałby ten ekologiczny metan. W Sanoku dzieją się ciekawe rzeczy, mają taki program związany no, z bardzo dużymi zamierzeniami wodorowymi w obrębie miasta i gminy. Autosan wyprodukował prototyp autobusu wodorowego. No i w końcu Politechnika Rzeszowska, którą reprezentuję, na której to uczelni jestem prorektorem do spraw rozwoju i współpracy. Budujemy laboratorium właśnie do badań procesów spalania wodoru z, z przeznaczeniem na turbiny energetyczne, ale również lotnicze, bo to nasza specjalność. Więc tu rozpoczęliśmy też marsz, w który będziemy uczestniczyć w kierunku wprowadzenia wodoru jako paliwa w lotnictwie. Chciałem też powiedzieć, że uczestniczymy jako jeden z trzynastu konsorcjantów w dużym projekcie tego zakresu, którym to projektem kieruje Airbus. A zatem jesteśmy obecni w tych badaniach. Pokonujemy różne bariery techniczne, ale bardzo duże bariery prawne. I tu na pewno na tym początkowym etapie rozwoju energetyka, szeroko rozumiana energetyka, czy prace nad szeroko rozumianym energetycznym wykorzystaniem wodoru, no będą wymagały środków finansowych znaczących. One się w perspektywie no, lat wielu na pewno zwrócą, ale no, na początku na pewno nie będą to takie proste inwestycje, które będą przynosiły zyski. No, tak to jest w wielu wypadkach z tymi technologiami rozwojowymi. Zmiany klimatyczne, które już gdzieś obserwujemy, gwałtowne zjawiska pogodowe, to już jest to bardzo, bardzo mocny sygnał, żeby te działania no, zintensyfikować.